Miejska i Powiatowa Biblioteka Publiczna w Będzinie jest główną biblioteką miasta i powiatu. Zapewnia obsługę biblioteczną mieszkańców, służy rozwojowi i zaspokajaniu potrzeb czytelniczych i informacyjnych, służy upowszechnianiu wiedzy i nauki, dba o sprawne funkcjonowanie sieci bibliotecznej oraz systemu informacyjnego. Przez wiele lat w świadomości mieszkańców Będzina oraz powiatu będzińskiego nasza biblioteka miała swoją lokalizację przy ulicy Piłsudskiego 39, jednej z głównych arterii Będzina. W roku 2014 nastąpiła zmiana lokalizacji i to nie z braku szacunku do marszałka Piłsudskiego, ale dla podkreślenia ważnej postaci Będzina, historyka literatury, krytyka, eseisty, edytora, profesora Włodzimierza Wójcika. I tak oto uchwałą Rady Miejskiej Będzina z dnia 21 maja 2014 roku skwer przed siedzibą biblioteki został nazwany Placem Profesora Włodzimierza Wójcika, stając się tym samym ważnym miejscem organizacji wydarzeń kulturalnych w mieście. Jednym z podstawowych zadań biblioteki, co oczywiste, jest udostępnianie zbiorów dla czytelników. Jak to wygląda od kuchni w naszej bibliotece? Już od najmłodszych lat możemy rozpocząć swoją karierę czytelnika, korzystając z oddziału dla dzieci i młodzieży. Oddział oferuje ponad 22 tysiące woluminów udostępnianych na miejscu oraz na zewnątrz, w tym literaturę piękną dla dzieci i młodzieży, literaturę popularno-naukową, lektury szkolne, encyklopedie, leksykony, kompendia wiedzy, słowniki językowe, czasopisma oraz zbiory specjalne, w tym filmy, książkę mówioną, dokumenty elektroniczne oraz gry edukacyjne. Czytelnia główna Będzińskiej Książnicy to skarbnica ponad 26 tysięcy woluminów. Na miejscu dla czytelników udostępniane są czasopisma, literatura popularno-naukowa, literatura piękna oraz zbiory o tematyce regionalnej i lokalnej. Dobrze znana starszym czytelnikom jest wypożyczalnia główna, dysponująca bogatymi zbiorami w liczbie ponad 63 tysięcy woluminów. Poza literaturą piękną, popularno-naukową czy lekturami podręcznikami akademickimi, wypożyczalnia udostępnia książkę z serii Duże Litery, bardzo przydatną, gdy wzrok nas troszkę zawodzi. Wypożyczalnia realizuje bezpłatną usługę Książka na telefon, także ciesząca się dużym zainteresowaniem czytelników. W ramach wypożyczalni głównej działa punkt biblioteczny w szpitalu w Będzinie, którego priorytetem jest obsługa pacjentów szpitala na miejscu, w pomieszczeniu biblioteki, jak i poprzez dostarczenie książek i czasopism do łóżek pacjentom nie mającym możliwości samodzielnego przybycia do biblioteki.
To, czego nie widzą zwykli czytacze książek, to pracownia dokumentów życia społecznego. Pracownia została otwarta w roku 2005 i jej zadaniem jest gromadzenie, opracowanie oraz przechowywanie i udostępnianie wydawnictwa o krótkotrwałej wartości użytkowej, będące świadectwem współczesnego i dawnego życia społecznego, politycznego i kulturalnego mieszkańców Będzina oraz całego regionu Zagłębia Dąbrowskiego. Bibliotekę Główną w swoich podstawowych zadaniach wspiera 7 filii bibliotecznych zlokalizowanych w odpowiednich osiedlach, dzielnicach miasta: Warpie, Ksawera, Zamkowe, Łagisza, Grodziec, Podłosie oraz ciesząca się dużym zainteresowaniem filia w budynku Będzińskiego Dworca PKP. Organizatorem obsługi czytelników jest dział udostępniania, bacznie obserwujący i wspierający pracę będzińskich bibliotekarzy. Nowości czytelnicze są na bieżąco uzupełniane na bibliotecznych regałach. Także każda zniszczona książka musi zostać skrupulatnie opisana i zubytkowana z ewidencji bibliotecznych zbiorów. Mnoga ilość będzińskich zbiorów nie jest wystawiona dla oczu czytelników z prostej przyczyny, którą jest stosunkowo mała powierzchnia biblioteki do ilości bibliotecznych zasobów. To, co niewidoczne, jest przetrzymywane w ogromnych magazynach mieszczących wiele, wiele tysięcy książek.